Pani w tej chwili nalewa grzaniec aroniowy. Otóż w tym zbiorniku znajduje się wino z aronii i taki grzaniec aroniowy właśnie jest podgrzany i na pewno bardzo dobrze smakuje. O, pani w tej chwili próbuje. Przepraszam, że zapytam, czy pani ten grzaniec smakuje?
Wiśniowe. Wiśniowe pyszne. Bardzo.
Tak, dobry jest.
Bardzo dobry.
A on jest ciepły?
Tak, on jest ciepły i ma taką nutkę cynamonu i goździków czuć.
Aha, no właśnie.
Bardzo dobry.
O, nietuzinkowy grzaniec aroniowy. Napis jest. Tak.
Bardzo dobry.
Pani prezentuje. A turyści, skąd jesteście państwo?
Ze Świebodzina.
Ze Świebodzina, tak. Z całej Polski zresztą są turyści, którzy proponują, którzy degustują wino, a wino jest różne. Wino, produkt polski, właśnie to są te wina aroniowe, jabłkowe, truskawkowe. Znaczy, właśnie, różnego rodzaju wina. Wszystkie są produkt polski i wszystko bardzo zdrowe. Polecam, bo naprawdę warto. I jeszcze taki napis biegnie, degustacja, zapraszamy, polskie wina ekologiczne. Darmowa degustacja. Tylko próbować, bo naprawdę warto. To jest winobranie w 2021 roku. No i tutaj przy stoliku też panie siedzą i piją i wino, i kawę. Od razu można. Proszę.
Sobie nie życzę, żeby pan mnie kamerował.
I wszystko widzimy. I wszystko jest w Zielonej Górze. Wielka impreza. A przy okazji taki zabytkowy kościół staropolski możemy sobie zobaczyć. No, ruch jest duży.
Ale jeszcze tego.
O.